Jechałem z rodziną w kierunku Wrocławia. W pewnym momencie usłyszałem, że ktoś szybko się do mnie zbliża. Kierowca intensywnie trąbił i migał światłami. Obawiałem się, że zacznie nagle zmieniać pas ruchu i próbować wyprzedzać mnie z prawej strony.
Kierowca jednak częściowo zjechał na pobocze i zaczął spychać mnie z pasa ruchu. Bałem się, że doprowadzi do kolizji. Udało mi się utrzymać pojazd na drodze, choć odległość między naszymi samochodami była minimalna, dosłownie na centymetry.
Oczywiście zgłosiłem całą sprawę na policję i jaki był efekt? Postępowanie umorzono, a powód? Samochód w leasingu i firma, która twierdzi, że nie wie, kto nim wtedy kierował. Nikt się rzecz jasna nie przyznał, sprawcy nie znaleziono, a człowiek, który niemal doprowadził do tragedii, odjechał z poczuciem całkowitej bezkarności.
Skoro wariat w Fordzie rzekomo tylko utrudnił ruch i nie stworzył żadnego zagrożenia, to mam pytanie do policji ze Strzelców Opolskich. Co trzeba zrobić na drodze, żebyście uznali to za zagrożenie? To jest po prostu absurd.